Na pewno rozegraliśmy poprawne spotkanie dzisiaj. Chcieliśmy to ostatnie spotkanie wygrać dzisiaj. Chcieliśmy po prostu wyjść z tego ostatniego miejsca. Nie wiem, czy się nam udało, bo tam dużo różnych spekulacji jest w tabeli, ale to był nasz cel i wygraliśmy. I myślę, że to spotkanie było zwłaszcza w drugiej połowie, było i w pierwszej połowie było parę bardzo dobrych zagrań, dobrych kombinacji, sytuacje też do strzelenia bramek, a w drugiej połowie było trochę też dramaturgii, chyba tylko dlatego, że Wisła strzeliła nam na 1-1, no i później dopiero zaczęła się wymiana ciosów i to było dla kibiców bardzo dobre. No, dobrze, że strzeliliśmy jeszcze dwie bramki i to spotkanie wygraliśmy. Aleksander Komor ma kolano, można powiedzieć, dobrze rozwalone, bo ma i łękotkę, i wiązadła, także to trochę potrwa, zanim on wróci na boisko. Nie, na meczu w Wrocławiu. Po prostu my gramy teraz wszystkie te 7 meczy o życie. My nie możemy sobie pozwolić, że my cały czas jednym bramkarzem gramy, ten drugi siedzi tylko i on też musiał dostać test, w razie czego, gdyby była taka potrzeba, wtedy można z niego korzystać. Sądzę, że rozegrał bardzo dobre spotkanie. Miał mnóstwo odbiorów, dobrze się ustawiał, technicznie dobrze zaawansowany chłopak. No, na pewno nie jest mu łatwo wejść w drużynę, która już w sezonie rozegrała 9 meczów, także to jest trudno zawodnikowi wejść, ale znalazł od razu szybko wspólny język. Zresztą widziałem to już na treningach, jakie mieliśmy w tym tygodniu. Powiem tak, naprawdę bez żadnego kitu. Wisła ma naprawdę zespół, który może powalczyć o pucharowe miejsce. Zdecydowanie. Wisła ma dobrą kadrę. Jeżeli dojdą ci, którzy za kartki nie mogli dzisiaj grać. My też mieliśmy te problemy i za kartki, i kontuzje. Trzech podstawowych stoperów, można powiedzieć, nie grało dzisiaj. Także myśmy mieli jeszcze trudniejszą sytuację niż Wisła. Adam Dźwigała przede wszystkim był zawsze kojarzony z defensywnym pomocnikiem, może taka ósemka, czy defensywny szóstka, ale nigdy ja przynajmniej go nie widziałem grającego na środkowej obronie, ale dzisiaj rozegrał poprawne spotkanie. No, zawierzyłem mu, zaufałem i udało się. Grało dzisiaj dwóch stoperów, no można powiedzieć, no nie, w przypadku nie, bo te chłopaki umią grać w piłkę, ale nigdy na tych pozycjach regularnie nie grali, ani Pitry, ani on. Także dla zespołów takich dojrzałych mogli jakieś tam sytuacje wykorzystać, ale myślę, że się dobrze obydwaj sprzedali. Mam taką nadzieję, że na następne spotkanie będzie gotowe, ale to mam tylko taką nadzieję, a wie pan, jak to jest, nadzieja jest czasami matką głupich.